Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test nowej Skody Octavii Kombi w bardzo przyjemnym do jazdy wcieleniu, ponieważ mamy tutaj dobrze doposażoną wersję Style, dynamicznego i super oszczędnego diesla 2.0 TDI 150 koni i automatyczną skrzynię biegów. Startujemy! W nowej Octavii wyraźnie widać jest wspólne rozwiązania stylistyczne z modelem Scala, co w połączeniu z dosyć neutralnymi liniami nadwozia spowodowało, że bohaterka dzisiejszego testu straciła w sporym stopniu moim zdaniem efekt świeżości, to znaczy już od pierwszych kontaktów z tym autem gdzieś na ulicach nie czułem większych emocji i zaciekawienia, którego można się spodziewać po modelu debiutującym niedawno, bo w 2020 roku, nawet jeśli jest to Skoda. Nie zmienia to jednak faktu, że czwarta generacja Octavii to ładny samochód o spójnej stylistyce i przyjemnych w swojej neutralności liniach, gdzie producent porzucił eksperymenty w postaci np. kontrowersyjnych rozdzielonych świateł z poprzedniej generacji po liftingu. Widoczne w testówce 18-calowe felgi aluminiowe o wzorze Perseus wymagają dopłaty 300 zł, za lakier metalik dorzucić trzeba 2300. Wnętrze nowej Octavii można za to postrzegać jako najbardziej rewolucyjny dla samochodów tej marki od wielu lat, ponieważ stało się ono bardziej minimalistyczne, zyskało więcej lekkiego i przyjemnego dla oka stylu, zamiast dotychczasowej pewnej toporności i też zmieniła się zauważalnie filozofia obsługi, o której powiem trochę później. Wrażenia estetyczne podkreśla jeszcze w testówce jasne wykończenie, które w wersji Style nie wymaga dopłat. Jednym z ciekawszych nowych elementów stylistycznych w kabinie jest kierownica, mająca tutaj przerwy. Te elementy świetnie się prezentują. Gdyby ktoś mi jeszcze kilka lat temu powiedział, że tak będą wyglądać koła kierownicze w Skodzie, to bym mu nie uwierzył. Co najwyżej nie do końca jestem fanem tego, że nie mamy trzeciego ramienia, można sobie je zamówić, wybierając sportową kierownicę. Domyślnie mamy tylko taką dwuramienną. Na początku mi się bardzo podobała, później im dłużej jeździłem, coraz bardziej tęskniłem za bardziej klasycznym jednak tutaj trzecim ramieniem. Za to niezmiennie przez cały okres testu podobało mi się częściowo materiałowe wykończenie deski rozdzielczej. Nadaje to całości takiego trochę luksusowego charakteru, przy czym zdaję sobie sprawę, że zwłaszcza w jasnej tonacji kolorystycznej może być to rzecz trudna w utrzymaniu w dobrej kondycji. Żeby wejść w posiadanie Skody Octavii Kombi w odmianie Style, wydać trzeba minimum 110 500 zł, bo tyle kosztuje ten model z benzynowym silnikiem 1.5 TSI 150 koni i manualem, podczas gdy wariant z dieslem 2.0 TDI 150 koni i automatyczną skrzynią biegów DSG, czyli taki jak testowy, kosztuje od 133 100 zł. Dla porównania najbardziej podstawowa konfiguracja, to znaczy 1.0 TSI 110 koni i wersja Active, oznacza wydatek od 87 850 zł. Wracając do górnych partii cennika i prezentowanego na tym filmie egzemplarza, to w odmianie Style w standardzie dostaje się dużo, bo najlepsze matrycowe światła LED, dwustrefową klimatyzację, czujniki parkowania z kamerą cofania, dostęp bezkluczykowy czy podgrzewane fotele. Realnie brakuje moim zdaniem jedynie nawigacji, którą można dokupić za 4200 zł. W testówce z grona opcji płatnych ekstra doszedł jeszcze na przykład wyświetlacz head-up za 2750 zł, ale taki prawdziwy, rzucający obraz bezpośrednio na przednią szybę, czy adaptacyjne zawieszenie DCC za 4150 zł, co w połączeniu z innymi dodatkami podwyższyło cenę prezentowanego egzemplarza wyposażonego praktycznie maksymalnie do kwoty wynoszącej 161 tysięcy złotych. Prezentowany w testówce układ napędowy zdecydowanie nie należy do najtańszych w Octavii, ale jeśli ktoś się na niego zdecyduje, to na bank nie będzie żałował. Chwalenie zacznę od automatycznej siedmiobiegowej skrzyni DSG, która z silnikiem dogadywała się wzorowo i na przykład biegi zmieniała bardzo płynnie. Przez kilkaset kilometrów, jakie przejechałem testowaną Skodą, nie przypominam sobie sytuacji, w której przekładnia jakoś zauważalnie by szarpnęła, nawet podczas ostrzejszego przyspieszania. Na mocniejsze wciskanie pedału gazu też DSG reagowało sprawnie, na redukcję o 1-2 biegi praktycznie natychmiastowo, a po wciśnięciu pedału do podłogi kickdown, choć już nie natychmiastowy, to też był szybki. Co jeszcze ważne, skrzynia biegów połączona z dieslem nie miała tendencji do usilnego trzymania niskich obrotów, co czasami zdarza się jej w zestawieniu z benzynami TSI, więc w testowanym modelu DSG reagowało bardzo naturalnie, w pełni z moimi oczekiwaniami. To wszystko sprawiało, że skrzynię w Octavii 2.0 TDI cenię bardzo wysoko. Muszę jednocześnie przyznać, że obecny w testówce silnik ułatwiał przekładni pracę za sprawą swojej świetnej elastyczności, bo gdy sprawdzałem przyspieszenie w trybie sekwencyjnym, to na najwyższych biegach samochód całkiem nieźle zbierał się nawet z okolic 1200 obrotów i nie było to okupione jakimiś zauważalnymi wibracjami czy niezdrowym dźwiękiem. Pod kątem kultury pracy 2.0 TDI zachowywał się bardzo dobrze, bo rzadko w kabinie dało się w ogóle usłyszeć klekot jednostki wysokoprężnej i miało to miejsce głównie lekko przyspieszając na niskich prędkościach, ale jadąc szybciej na drogach międzymiastowych zachowanie silnika było skutecznie wygładzone. Wracając do dynamiki, od 1600 obrotów w dwulitrowym dieslu osiąga się maksymalny moment obrotowy wynoszący 360 Nm. Jest to zauważalne podczas jazdy, bo gdy skrzynia na przykład robiła lekką jednobiegową redukcję, to następowała wyraźna reakcja samochodu i co ważne, była ona obecna też przy wyższych prędkościach, co pozwalało mi na bardzo pewne wykonywanie manewrów, chociażby wyprzedzania, a odczuwalna dynamika Octavii była lepsza niż sugerowałaby sucha moc w danych katalogowych. Tak w prawdziwym świecie wygląda sprint samochodu od 0 do setki. A tak od 90 do 140 km na godzinę. Na koniec w temacie silnika wypada wspomnieć o jego spalaniu, a ono też nie zawodzi, bo jadąc zgodnie z przepisami po zwykłych drogach międzymiastowych średnio Octavia zużywała mi na 100 km 4 litry bez żadnego ekodrivingu. Równie dobrze było, gdy jechałem po ekspresówkach z prędkością około 120 km na godzinę, bo wtedy spalanie oscylowało w przedziale 5-5,5 litra, a na autostradzie przy 140 km na godzinę rosło do 6,5 litra.
Biorąc to wszystko pod uwagę, testowany 2.0 TDI jest idealnym przykładem na to, że nagonka na diesla z punktu widzenia użytkownika jest zupełnie pozbawiona sensu w świetle tego, jak dopracowane i oszczędne są to obecnie jednostki napędowe. Nawet pod kątem emisji CO2, która jest przecież kluczowa z punktu widzenia norm, obecny w testowanym egzemplarzu silnik emituje mniej dwutlenku węgla niż na przykład też możliwy do zamówienia w omawianym modelu 1.0 TSI 110 koni, wyposażony w miękki układ hybrydowy. Podczas jazdy elektroniczne zegary obecne w wersji Style w standardzie rozczarowały mnie tym, że nie można w nich modyfikować tego, co znajduje się na środku. W tym najbardziej klasycznym widoku można jedynie zmieniać to, co jest w lewej i w prawej tarczy. Centralnie mamy jedynie prędkościomierz. Widać, że Skoda chciała trochę bardziej uporządkować te zegary. Mamy teraz tutaj po prostu kilka predefiniowanych ustawień i nie ma tak dużych możliwości konfiguracji. Łatwiej jest się faktycznie w tym wszystkim połapać, ale jednak ja na przykład tutaj na środku lubiłem mieć takie zestawienie komputera podróżnego, teraz jest na niego zdecydowanie mniej miejsca w lewej albo prawej tarczy i to mi się nie do końca tutaj podoba. No ale jeśli chodzi o estetykę, jeśli chodzi o szybkość i taką czytelność tych zegarów, to wypadają one bardzo dobrze. O komputerze podróżnym wspominam nieprzypadkowo, ponieważ kiedyś, gdy był on na środku, wystarczyło dłużej nacisnąć pokrętło i już się on resetował. Teraz cała procedura jest dłuższa, ponieważ trzeba nacisnąć pokrętło krócej, aby wybrać odpowiednią tarczę, nacisnąć strzałkę w lewo, wybrać odpowiednie pole, co chcemy zresetować i po dokonaniu resetu nacisnąć powrót, ponieważ dosyć często to robię w trakcie testów, żeby tam sprawdzać spalanie w różnych warunkach. To dosyć mnie to, przyznam, irytowało. Na szczęście poza tym sterowanie elektronicznymi zegarami jest łatwe. W ten sposób przełącza się po poszczególnych widokach. Obsługa systemu audio z lewej strony kierownicy też jest bardzo przystępna. Pod kołem kierowniczym znajduje się joystick do sterowania aktywnym tempomatem. Nie jest on widoczny z perspektywy kierowcy, ale dzięki ergonomicznej konstrukcji bardzo łatwo można się nauczyć jego obsługi. W okolicach manetki tempomatu w nowej Octavii nie dostrzeże się już pokrętła służącego do zmiany świateł, a jedynie przyciski i informacje o tym, jakie aktualnie światła są odpalone, wyświetlają się na elektronicznych zegarach. Jest to moim zdaniem rozwiązanie i tak lepsze niż jakieś płytki dotykowe stosowane w nowych Seatach czy Volkswagenach, no ale względem takiego klasycznego pokrętła wciąż gorsze. Pogorszenie ergonomii dostrzec można też na konsoli centralnej, gdzie pozbyto się fizycznego panelu klimatyzacji, przeniesiono go do systemu inforozrywki. Na szczęście zrobiono to rozsądnie, ponieważ mamy temperaturę z plusami i minusami cały czas dostępną na dole. Jest również łatwy dostęp do zmiany siły nawiewu czy jego kierunku, więc nie trzeba się jakoś bardzo zagłębiać w menu, więc tak jak w przypadku świateł, jest to wciąż trochę gorsze rozwiązanie niż było kiedyś. No ale nie jest aż tak źle, jak myślałem, że będzie. Obecność fizycznych przycisków pod ekranem również w niektórych sytuacjach pomaga.
Poza modułem klimatyzacji również inne funkcje systemu inforozrywki Columbus z ekranem dotykowym o przekątnej 10 cali i nawigacją zostały bardzo dobrze zaprojektowane. Mamy możliwość personalizacji ekranów domowych. Jest również bardzo dobra reakcja na dotyk tutaj i jakość wyświetlanego obrazu. Wszystkie elementy interfejsu są odpowiednio duże. Menu są podane w takiej trochę bardziej urozmaiconej formie, gdy się wchodzi w te główne, ale gdy już się wejdzie w konkretne, bardziej zaawansowane menu, to wszystko jest po staremu, klasycznie, więc można łatwo znaleźć to, co nas interesuje. Jest pełna integracja ze smartfonami. Mamy również bardzo dobrą szybkość działania, jak można sobie na przykład taką belkę też wysuwać od góry, żeby przełączać się szybko po najważniejszych ustawieniach, więc złego słowa o tym systemie nie powiem, bardzo dopracowane i funkcjonalne jest to rozwiązanie. Krytykować będę za to obecność na pokładzie tylko portów USB typu C. Mamy ich 4, dwa z przodu, dwa z tyłu i wszystkie są w nowym standardzie. Moim zdaniem przy takiej ilości chociaż dwa powinny być jeszcze starszego typu, to znaczy typu A, ponieważ to może być przyszłość, ale wciąż żyjemy w teraźniejszości. Według moich obserwacji, o ile jeszcze od strony urządzeń USB typu C jest już coraz bardziej upowszechnione, to od strony ładowarek nawet w nowych urządzeniach starszego typu USB wciąż jest bardzo popularne. Ogólnie ergonomia nowej Octavii jest moim zdaniem pewnym krokiem wstecz względem tego, z czym mieliśmy do czynienia w poprzedniej generacji, ale nie wypada ona też tak źle, jak myślałem, że będzie przed kontaktem z tym autem. To znaczy dla mnie wygląda to trochę tak, przy czym zaznaczam, że jest to teoria nie poparta żadną wiedzą tajemną, czyste zgadywanie, że decydenci Skody nie byli fanami zmiany filozofii obsługi, ale biorąc pod uwagę unifikację rozwiązań technologicznych, byli na nią w pewien sposób skazani, więc zastosowali tyle klasycznego i bardziej przyziemnego podejścia, ile mogli, stąd taki wygląd panelu klimatyzacji, postawienie na fizyczne przyciski, a nie płytki dotykowe, czy obecność kreseczek po bokach zegarów pokazujących ciągle poziom paliwa i temperaturę płynu chłodzącego. Wspominane wcześniej na filmie adaptacyjne zawieszenie DCC pozwala na płynną modyfikację sztywności amortyzatorów i różnica pomiędzy krańcowymi wartościami jest naprawdę wyraźna, bo na sporcie wiele nawet małych nierówności czułem, a w trybie komfort one znikały, a samochód stawał się miększy i trochę bardziej bujany. Wciąż jednak sztywność amortyzatorów była trzymana na takim poziomie, że nawet jadąc dynamicznie w zakrętach mogłem pokonywać je pewnie, więc osobiście nie miałem potrzeby zbyt często podróżować na ustawieniach najtwardszych. Octavia w niesportowej wersji Style jest bowiem samochodem o dosyć spokojnym charakterze i do płynnego przemieszczania się ustawienia komfortowe lub oscylujące wokół środka skali moim zdaniem pasują optymalnie. Wtedy w połączeniu z kulturalnie zachowującym się na nierównościach zawieszeniem pozwalają bardzo przyjemnie testowaną Skodą podróżować, więc za adaptacyjne zawieszenie DCC w tym modelu pewnie bym nie dopłacił.
Za to wydałbym 450 zł na wybór trybów jazdy, ponieważ znacznie bardziej przypadło mi do gustu zachowanie kierownicy na ustawieniach sportowych. Stawiała ona wtedy większy opór, który lepiej pasował do całkiem bezpośredniego i dającego odpowiednie poczucie kontroli nad autem układu kierowniczego. Jak na cywilne kombi przystało, oczywiście nie ma co w Octavii mówić o jakichś ostrych reakcjach, ale moim zdaniem ludzie ze Skody odnaleźli udany kompromis, w którym samochód ogólnie prowadzi się neutralnie i pozwala na relaks podczas jazdy, na przykład na drogach szybkiego ruchu, gdzie dodatkowo daje o sobie znać całkiem niezłe wyciszenie kabiny, ale z drugiej strony wyjeżdżając na trochę bardziej krętą drogę, auto nie wymięka i dostarcza pozytywnych wrażeń. Szkoda tylko, że komputer po każdym odpaleniu silnika przełącza tryb jazdy na normalny i też automatycznie aktywuje asystenta utrzymania pasa ruchu, który według mnie działa zbyt agresywnie i zdecydowanie wolałem jeździć bez niego. Lusterka boczne nowa Octavia ma dosyć małe, ale jak przychodziło co do czego, to moim zdaniem okazują się one wystarczające, żeby obserwować drogę po bokach samochodu. Frontowa szyba nie kończy się daleko od głowy kierowcy, mamy tutaj dosyć krótkie podszybie, widać przez nią trochę maski, która ma całkiem regularne kształty. To wszystko sprawiało, że wyczucie przednich krańców nadwozia nie było dla mnie problematyczne. Widoczność na boki jest dobra, gdy spojrzę się do tyłu, to dostrzeże się niezbyt masywny słupek i szybę, która kończy się z grubsza wraz z nadwoziem, nie jakoś bardzo opada, ale też jest wysoko poprowadzona. Dlatego elektroniczni asystenci się tutaj przydają, to znaczy czujniki parkowania, przód, tył oraz kamera cofania. Kamera ma całkiem niezłą jakość, ale w domyślnym widoku, nie tym, tylko tym, który odpala się za każdym razem, gdy się wrzuci bieg wsteczny, jest ona moim zdaniem trochę zbyt szerokokątna, przez co spójrzcie na przykład w lusterku. Widać, że mam jeszcze całkiem sporo miejsca do ściany i znaku drogowego, a w kamerze przez to, że przekłamuje ona trochę to, co znajduje się po bokach, zmienia perspektywę, to wszystko zdaje się być takie bardzo bliskie. Gdyby tutaj był samochód z lewej albo z prawej strony, byłoby to samo, co czasami utrudnia wyczucie odległości i w konsekwencji manewrowanie. Octavia Kombi ma nadwozie o długości 469 cm i szerokie na 182 cm, więc o ile tylko do miasta nie jest to idealna propozycja, to ze względu na ogólną, nieprzekombinowaną bryłę prezentowany model da radę jako uniwersalne auto rodzinne, które sporo czasu będzie jednak spędzało w terenie zabudowanym, bo mnie testówką po Warszawie jeździło się bezstresowo. Promień skrętu Octavia ma przyzwoity, ani nie rozczarowujący, ani nie zachwycający, a diesel pod maską również w terenie zabudowanym zapewniał cieszące portfel spalanie, ponieważ zużywał mi on wtedy około 5,5 litra na 100 km. Ambientowe oświetlenie wnętrza Octavii nie występuje osobno, można je zamówić jedynie jako część pakietów, konkretnie Selection, Seats Basic, Plus albo Premium. Gdy znajdzie się ono na pokładzie, to dostaje się możliwość niezależnego sterowania zarówno jasnością poszczególnych stref, to znaczy drzwi, deski rozdzielczej, a także przestrzeni na nogi, jak również kolorystyką. Można sobie wybierać całkiem sporej ilości barw.
Górną część albo dolną sobie modyfikować. Są też ustawienia predefiniowane przez Skodę, różne takie nastrojowe, związane na przykład z porami roku. Przyciski przełączniki podświetlone zostały tutaj na biało i nie ma żadnych braków w oświetleniu. Biały kolor moim zdaniem jest optymalny, biorąc pod uwagę, że można go zestawić z bardzo wieloma różnymi barwami, więc optymalnie będzie się z nimi komponował. Jeszcze gdy się wybierze górną sekcję jakiś kolor, to od razu dostosowują się do tego akcenty na zegarach i na centralnym wyświetlaczu, więc to wszystko tworzy tutaj naprawdę fajny i taki, który wielu osobom może przypaść do gustu dzięki możliwościom konfiguracyjnym nastrój. Z przodu w Octavii Style, tak jak wspominałem, obecne są matrycowe światła LED Top Matrix. Paski do jazdy dziennej zintegrowane z kierunkowskazami też wykonane są w diodowej technologii i mają fajny kształt. W kierunkach w bocznych lusterkach znajdują się LEDy. W tylnej części nadwozia również całe oświetlenie oparte jest o diody z najbardziej zwracającym uwagę elementem w postaci dynamicznych kierunkowskazów. Generalnie testowana Skoda po zmroku wygląda tak jak należy, to znaczy nowocześnie, spójnie i naprawdę ładnie. Jak na nowy model przystało, w testówce oczywiście nie mogło zabraknąć modnego ostatnio dodatku w postaci loga producenta wyświetlanego na podłożu wokół samochodu. Lampka, która owe logo generuje, znajduje się w dolnej części drzwi. W matrycowych światłach Octavii zaobserwowałem, co wyróżnia spośród konkurencyjnych rozwiązań, że starają się one wygaszać lekko wiązkę światła w miejscu obecności znaków drogowych, aby tak mocno się nie błyszczały i chociaż nie idzie im to jakoś rewelacyjnie, to jednak pewien efekt jest. Jeśli chodzi o wycinanie innych samochodów, to w sytuacjach, gdy kamera je już wykryje, LEDy robią to bardzo precyzyjnie i widać nieraz, jak pracują, wygaszając poszczególne strefy. Zbyt często jednak system, jak na mój gust, z opóźnieniem tworzył świetlny tunel, gdy auta jadące z naprzeciwka były daleko, więc przez to w pełni zaufać mu nie mogłem. Na szczęście manualne wyłączanie i włączanie automatycznych świateł drogowych przy pomocy lewej manetki jest bardzo łatwe. Ogólnie LED Top Matrix uważam za udane rozwiązanie, jeszcze nie idealne, ale takie, które przy lekkim nadzorze człowieka bardzo poprawia bezpieczeństwo podczas jazdy po zmroku. W górnych partiach deski rozdzielczej, a także drzwi w testówce mamy miękkie tworzywo o bardzo miłej dla oka fakturze. Materiałowe wstawki już omawiałem, wypadają na plus. Nie każdemu może przypaść do gustu fortepianowa czerń w tym elemencie, ale moim zdaniem nie jest jej aż tak dużo, żeby przeszkadzała i też w otoczeniu matowych tworzyw wypada ok. Tutaj mamy jeszcze trochę miękkiego, na drzwiach jest miękko tutaj, tutaj miękkie są również podłokietniki. Kieszenie są wyściełane włochatym materiałem, tak samo schowek przed pasażerem jest miękki i włochaty i miły w dotyku. Tunel środkowy wykonany jest z twardych tworzyw, które jednak wyglądają dobrze, w żaden sposób nie przeszkadzają. Wszelkie detale w postaci kratek nawiewów czy jakichś przycisków wykonane zostały odpowiednio, dobrze działają, więc tutaj robią pozytywne wrażenia estetyczne. Kabina ani podczas jazdy, ani podczas naciskania nie wydaje żadnych niepożądanych dźwięków, więc spasowanie oceniam jako wzorowe, a ogólną jakość wykonania nowej Octavii jako bardzo dobrą. Krok w przód względem poprzedniej generacji.
Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego w testowanej Skodzie ma standardowy kształt dla nowych modeli z grupy Volkswagena, co oznacza, że jak na mój gust jest on trochę zbyt wysoki, ale już nie przesadzony pod kątem grubości, ani też masy, więc finalnie i tak nie przeszkadzał mi on w kieszeni. Wykonany został on dziwnie moim zdaniem, ponieważ na froncie mamy czarny, połyskujący materiał, który bardzo łapie zarysowanie, jakieś przetarcia, podczas gdy z tyłu mamy też czarny połyskujący materiał, ale taki lekko gumowany, żeby dało się korzystać z przycisków i on wygląda po 16 tysiącach kilometrów, które na liczniku miała testówka, zupełnie jak nowy. Czemu nie został on też przeszczepiony tutaj najbardziej reprezentacyjny front, nie mam pojęcia. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki okazały zapas wolnej przestrzeni. Nad głową margines również jest ok, ponieważ nawet przy konkretnym wyprostowaniu się od podsufitki dzieli moje włosy jeszcze taka odległość. Tunel środkowy niestety w testowanym modelu jest w dużym stopniu wystający. Tylna kanapa prezentuje się tak, obecny jest w niej rozkładany podłokietnik. Bagażnik nowego wcielenia Skody Octavii Kombi ma pojemność 640 litrów, o 30 litrów więcej niż w przypadku poprzednika. Mamy tutaj do czynienia z niskim progiem załadunkowym, dużym otworem, a także bardzo regularnymi kształtami. Jeśli chodzi o praktyczne dodatki, to z obu stron mamy pojemne kieszenie w nadkolach. Obecne są również haczyki, na przykład na torby z zakupami, po dwa na każdą stronę. Jest również możliwość łatwego złożenia oparć tylnej kanapy pod podłogą. W testowanym egzemplarzu znalazła się jeszcze taka dodatkowa mata. Ukryte zostało koło zapasowe. Maksymalne zdolności ładunkowe, jakie można uzyskać w przypadku prezentowanego modelu po złożeniu oparć tylnej kanapy, wynoszą 1700 litrów. Niestety nie ma co wtedy liczyć na płaską podłogę. Klapka wlewu paliwa, jak na Skodę przystało, kryje w sobie skrobaczkę do szyb. Za to w drzwiach kierowcy zamiast spodziewanej parasolki znalazłem szczotkę do odgarniania śniegu. Może jest to mniej prestiżowa rzecz, ale moim zdaniem bardziej jednak przydatna w warunkach zimowych. Podsumowując, wraz z nową generacją Octavia zyskała więcej charakteru, gdy się patrzy na nią z zewnątrz i przede wszystkim w kabinie. Nie straciła przy tym swoich walorów użytkowych, a pod kątem obsługi, choć nie jest aż tak przystępna jak poprzednio, to też wypada całkiem nieźle. To znaczy ja nie czułem, aby było to auto do przesady unowocześnione i do nowych rozwiązań proponowanych przez Skodę przyzwyczaiłem się szybko i właściwie tylko resetowanie komputera podróżnego dokuczało mi przez cały czas. Zatem model ten zdecydowanie mogę polecić, ponieważ biorąc pod uwagę wszystkie aspekty, jest to zauważalny krok naprzód względem poprzedniej generacji, skutkujący bardzo fajnym autem, szczególnie z rewelacyjnym dwulitrowym dieslem. I to wszystko, co przygotowałem o nowej Octavii. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że i test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!